Kurde, ty, działa. Ciekawe jak film będzie w ogóle wyglądał. Czy jak kompletne gówno, czy nie.
To chyba będzie okej, no.
No to Shadow Play jednak. O, co to było?
To wyświetla jakiś skrytka bojowa.
Co to jest?
Nie wiem, skrytka bojowa jakaś.
Idziemy po to?
Wiemy.
Zazwyczaj to tego nie pokazywało na mapie. Tych skrzynek, co spadały.
Tam to już pewnie ktoś będzie.
Pewnie ta. On to będziemy mogli się ponapierdzielać. O, tam ktoś jest.
Gdzie? Ty go widzisz? Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj, dobra.
Widzisz go?
Nie za bardzo.
Teraz tu w, do, w stronę domku idzie.
No, co, coś, coś mi migło, coś mi migło.
O, dwóch jest. Dobra, zostawiamy ich w piździe. Nie wiem, moglibyśmy ich... O.
Nie wiem, jakby byli bliżej.
O. Będą się strzelać z gośćmi. Ty na motorze strzelasz?
Tak. Powalony.
Ale mam zeza. What the fuck?
Rozwalony. Plecy mnie strzela jeszcze z tamtego miejsca. Powalony drugi. Dobijam go. Tu jeszcze jego koleżka gdzieś powinien być.
Kurwa.
Gdzie on jest?
Plecy na mnie.
Dobra. Dobra, trzeci rozjebany. No, tego lekko podpierdoliłem, ale bywa, no. Nie wiem, czy to chcesz, czy nie. Jeszcze gdzieś ten czwarty powinien być.
Zaraz tam podejdę, tylko troszeczkę. O, dobra.
To gościa mam.
Kurwa, oni takie kółeczka grają. Jest za tym. sto siedemnaście kewa mu zdjąłem. Może kewa nie ma.
Ale low mi zostało, ale mam.
Kurde. Ty dawaj te soczki z gumi jagód. Tak.
Masz kewa jakiegoś? O dobra, co ty jadł? O, strzela mi ktoś z pleców. A nie, to kura jebana.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Nie, to ten kurczak cię.
Kura.
Jebany chicken. Pierdoli. Grafa jest piękna. Tam się gdzieś strzelałem. Gdzieś w tym budynku.
Gdzieś w prawo też jest. Ale gdzieś daleko bardzo. Czekaj, bo kurwa coś mi przycina lekutko momentami.
This, this is, is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
Dawaj mi to.
Podnoszą się.
Gdzie, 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 gdzie? No!
Przynajmniej taki, przynajmniej taki dźwięk.
Pierdolę te drzwi.
Dobra, bo strefa leci, to może być. Prawa strona się strzelają. O, przed nami też. Prawo i przed nami. Gdzieś tutaj. Tu i gdzieś tam. O. Kurwa, nic ciekawego tu nie ma. Na których idziemy?
A nie, to bot, kurwa nasz. <laughs> Nie wiem. Idziemy tak, żeby znaleźć sobie jak najwygodniejsze miejsce do ostrzeliwania ich. Bo jak trafiamy na jakichś koksów, to lepiej, żebyśmy do nich strzelali z góry, kurwa, nie? <laughs> To wtedy żaden koks nic nie zrobi. O kurwa. Mam gościa.
Balony.
Uuu.
Jego koleżka. O, złota, złota kobra.
Uuu, koronkę miał. Uuu.
To bot, kurwa, już mnie wystraszył.
Dobra, chodź się gdzieś ustawić. Bo strefa na nas idzie.
Sześciu typa. Nie, siedmiu jeszcze.
Oh my god. O kurwa, tam jest ktoś.
Gdzie?
Tam na górze są. A my i tak tam musimy iść, no. Tam najlepsze miejsce jest. Spróbujmy ich zajebać. Słychać, że się biją.
To wejdźmy po prostu w strefę i poczekaj chwilę. Dwóch chyba już wyjebali się.
No nie wiem, on go powalił i go dobił. A mogę wskoczyć? Zagra.
Też się zastanawiam.
Chodź do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, żeby się nie rozdzielali.
Już, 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 już idę. Sprawdzałem, czy odeszli, czy nie, wiesz. Po prostu.
Nie wiem, gdzie oni są. No, trzeba iść na strefę.
To jest śmieszne, bo momentami te kurwa z Antali Antaliasingu, czy jak to tam się kurwa nazywało.
O, prawo.
Mi te, te, te niewygładzone. O! Ktoś do mnie strzelał.
O!
Ty, skąd, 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 skąd? Skąd?
Jakby z przodu bardziej. O, już widzę, już widzę, już widzę tutaj. Tu jest jeden i tu gdzieś strzelali jeszcze.
A to do nas? Bo ktoś na pewno do mnie strzelił.
Nie wiem, to mógł być, wiesz, taki... Tak trzeba stąd zejść jakoś.
To chodź tędy, górką po prostu zejdziemy.
Znaczy... Idę tutaj już. Się ześlizgnę.
Fuck, man. No dobra, i tak zdążę.
To dawaj, bo tutaj ten jeden był to.
No tam się gdzieś strzelają, no.
No, to oni się nie strzelają.
Na boku.
Czterech zostało, czyli dwójka. A jeden był tutaj solo.
Czyli dwa na dwa zostało, oni tam byli.
A tutaj gościu był jeden solo.
No tak, ale go zabili, było siedem osób, a teraz zostały cztery. Jeden team i jeden gościu padł.
Jest tu. Dobra. Został ostatni, no mówiłem.
A to to...
Widzę go, widzę go, tutaj jest.
A to taki gościu solo. Czekaj, ja sobie się łyknę soku dla regeneracji i możemy się napierdzielać. Chcesz soku? I go podchodzimy?
Tu jest.
Kurwa, nie widzę go.
Nie widzę go, ale to my jesteśmy w strefie, on musi do nas podejść. Widzisz go?
Ta.
No dobra, widzę, no.
Stąd go widać było. Tylko że ja mam soka, więc kurwa się regeneruje jeszcze. Więc jest git. Gościu ucieka tam.
Dobra, nice.
Rozwaliliśmy go? Nice, kurde. Woo!
Ja chyba go jebłem teraz, ale nie wiem.
Królewskie zwycięstwo jeszcze mam przez to, że koronkę miałem. Kurwa.
To samo.
Czekaj. O, widzisz? Flagę ze śmietnikiem.
No, siedem killi, asysta jedna. No i tak można grać.